Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj, jak pewnie zauważyliście, mam na tapecie Golfa, Golf siedem. Zajmiemy się wymianą tylnych, e, tylnych klocków hamulcowych z zaciskiem elektrycznym. Pokażę Wam, jak to zrobić, e, co trzeba zrobić komputerem, czy w ogóle trzeba zrobić e, interfejsem diagnostycznym i jak wymienić te klocki hamulcowe. Zapraszam Was do oglądania tego odcinka do końca. Dobra, jeśli używamy programu V C D S, wchodzimy sobie w zakładkę A B S hamulce. Oczywiście na włączonym zapłonie. Czekamy, aż nam to sprawdzi. Pierwsze co możemy sobie sprawdzić kody błędów. U nas żadne nie występują. Także wchodzimy w nastawy podstawowe i wybieramy sobie nastaw podstawowy. Rozpoczęcie trybu wymiany okładzin. Klikamy go, idź. I w tym momencie słyszymy, jak nasze zaciski się cofają. U nas są cofnięte już, także e, wyskoczyło nam, że zatrzymany. Zaciski są cofnięte. Zostawiamy komputer tak i możemy teraz przejść do wymiany hamulców. Wymienimy te klocki i pokażę Wam z powrotem, jak podstawić nasze zaciski e, do dobrej pracy. Dobra, teraz do wymiany klocków odkręcamy sobie te dwie tulejki, imbus siódemeczka. Ściągamy tą sprężynkę i wymieniamy nasze klocki, ale musimy też jeszcze manualnie cofnąć nasz zacisk. Dzięki temu, że mamy elektryczny zacisk, nie musimy tylnego tłoczka wkręcać, tylko jest on wypychany normalnym ciśnieniem płynu hamulcowego. Także normalnie bez kręcenia możemy go wepchnąć do środka i zakładać nowe klocki. Za chwilę pokażę Wam procedurę, jak podstawić ten elektryczny ręczny komputerem, żeby to wszystko banglało.
Dobra, i teraz jak już mamy klocki wymienione, wchodzimy sobie ponownie w grupę A B S hamulce. Czekamy, aż nam sczyta protokół, aż złapie komunikację. Wchodzimy w nastawy podstawowe z powrotem i wybieramy zakończenie trybu wymiany okładzin. Bierzemy idź i teraz będziemy słyszeć, jak nasze zaciski się podstawiają i czekamy do końca. Zakończone poprawnie. Teraz sobie robimy gotowy powrót. Sprawdzamy kody błędów. W-, wywaliło nam błąd tryb wymiany okładzin aktywny. Kasujemy ten kod błędów. Nic nam się ponownie nie pojawia. W tym momencie możemy zakończyć naszą pracę. Dzięki Wam za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnijcie o łapce w górze, o subskrypcji i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!